Cześć, witam Cię, Irek Wrobel z tej strony. W jaki sposób założyć firmę? Są generalnie dwie metody, dwie opcje. Pierwsza jest taka, że najpierw będziesz analizował bardzo dokładnie rynek, sprawdzał, w co możesz za przeproszeniem uderzyć, czyli jaką branżę powinieneś wybrać. Druga metoda, i będziesz analizował tą branżę przez wiele miesięcy, będziesz zbierał dane, pytał potencjalnych klientów i po jakimś czasie być może jest opcja, że otworzysz po prostu tą firmę. Drugim rozwiązaniem jest w momencie, kiedy będziesz miał już pomysł w głowie, po prostu uruchomić. Uruchomić tą firmę, zacząć, rozpocząć. Oba te rozwiązania mają swoje plusy i minusy. Pierwszy na pewno jest bardzo ostrożny i można bardzo wiele rzeczy zaplanować. Natomiast ma jeden wielki minus, że wciąż nie masz tej firmy założonej. Ona jest, ale cały czas w twojej głowie. Świat jest pełen pomysłów ludzi, którzy nie zrealizowali swoich zamierzeń, swoich marzeń. Tylko dlatego, że cały czas te pomysły były właśnie w głowie. Drugie rozwiązanie powoduje to, że być może nie uda Ci się za pierwszym razem osiągnąć tego sukcesu, natomiast będziesz miał doświadczenie. Doświadczenie, którego nie da się zamienić na nic innego. Będziesz wiedział wiele rzeczy, których nie dowiesz się w momencie, kiedy nie spróbujesz. Dlatego jeśli masz jakikolwiek pomysł na biznes, po prostu spróbuj. Spróbuj, zrób pierwszy krok, uruchom i działaj. Pozdrawiam serdecznie, Irek Wrobel.